Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Psy groźniejsze od wilków? Bez przesady.
A tak, właśnie tak. Wiesz czemu?
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiem.
Bo wilki polują, żeby zaspokoić głód, a dzikie psy zabijają dla zabawy.
Zupełnie jak ludzie.
Tak, tylu rzeczy się od nas nauczyły. Czemu nie okrucieństwa?
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.